Cześć, dwunastego stycznia, kolejna kawka z szewcem, słuchajcie, przegląd napraw. Dlaczego to robię? Ponieważ dla mnie jest to bardzo wygodne. Mogę Wam pokazać buty, które mam do, do naprawy, czyli możecie zobaczyć, jakie naprawy można zrobić u, u szewca, ogólnie u szewca w zakładach szewskich, a później Wam często pokazuję, jak one wyglądają po, po naprawie, czyli możecie zauważyć, jak, jak na przykład daną rzecz można naprawić, na przykład tutaj, że była wstawka robiona i takie rozerwanie w takim miejscu, w takim bucie nie da się zrobić tak, żeby było niewidoczne, bo tutaj rozbieranie całej podeszwy, która jest lekko przeszyta do, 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 do wkładki pod, pod podeszwą, byłoby bezsensowne, bo to by jeszcze bardziej naraziło tego buta na, na większe, no trzeba by go bardziej uszkodzić, nie? I później naprawić ten element i dopiero naprawić to, co my uszkodziliśmy, nie? Dlatego słuchajcie, no tak to wygląda. Jest to podklejone, tam jest w środku łata i jedno szycie zrobiłem, które jest to częściowo jest przysłonięte, troszeczkę zaczesane. Jest to w takim miejscu na nodze, nie powinno to być bardzo widoczne. Tutaj to oczywiście jest troszeczkę sztywniejsze, to musi się rozchodzić. Musi się rozchodzić, żeby się na nowo ułożyć. Natomiast jest to klej plastyczny, można leciutko podgrzać, on wtedy się będzie fajnie modelował. Słuchajcie, jeśli kiedyś dodawałem zdjęcia, czasami mam, mam okazję jakiś poradnik nakręcić, ale to wymaga zaangażowania bardzo dużo i czasu. Musiałbym zamknąć zakład i nagrywać jedną rzecz, a tak to Wam mogę pokazać dużo fajnych rzeczy. Więc jeśli kogoś to interesuje, to zapraszam do oglądania. Jeśli kogoś to nie interesuje, to, no to po prostu omińcie ten film, tak? I pójdźcie dalej. Tak więc szewska kawka, napijemy się. Tak, i pierwsze pytanie, nie wiem, czy to jest pytanie. Ktoś mi tutaj napisał pod moim filmem: Waldek kiepski z nowych odcinków. Wiecie co? A w technikum ksiądz na mnie Walduś mówił. Ja wtedy mało co tam oglądałem seriali, nie, nie lubiałem siedzieć przed telewizorem, ale coś, coś może coś w tym być. Nie wiem, jakie tam są nowe odcinki, czy tam się aktor zmienił, czy, e, czy, czy trochę ten, ale będę musiał chyba sobie wygooglać w internecie i zobaczyć, może faktycznie. E, jak się nazywa ten materiał, co używa pan do łatek? Chodzi o ten materiał. E, materiał. Mój materiał, mój wynalazek. Słuchajcie, Ech, wiecie, ile człowiek musiał różnych materiałów nakupować z całego internetu, żeby, żeby dobrać. Po prostu kupowałem, sprawdzałem i wyrzucałem. Kupowałem, sprawdzałem, wyrzucałem. To jest paru osobom to zaprzyjaźnionym zakładom szewskim powiedziałem oczywiście, co to jest za materiał, ale to, no, to trzeba być szewcem, żeby pewne rzeczy e, używać, prawda? Nie, proszę się nie obrazić. E, ale spoko kanał, ok, też serduszko dajemy. Marzena, super. O, pode, o podeszwie, tak. Um, mm, No, dzięki. Dla mnie jest pan super, jest pan fachowcem, ma pan bardzo dużą wiedzę. Słuchajcie, ja mam wiedzę taką bardziej praktyczną. Z tego, co przez tyle lat mam doświadczenie z naprawą butów i mo- mogę stwierdzić, jakie naprawy są efektywne, że klienci później przychodzą z czymś innym, a to, co naprawiłem wcześniej, się trzyma parę lat i głównie taką wiedzę. Jeżeli chodzi o teoretyczną wiedzę, no to dużo rzeczy muszę sobie w książkach poszukać. Nie, to ta wiedza te, teoretyczna jest, jest na bardzo ograniczonym poziomie, ale ogólnie wiem, jak to wszystko do kupy musi być złożone. Nawet kiedyś taką sobie pro, e, prototypową parę butów zrobiłem i później się udałem do takiego cholewkarza, który robił właśnie cholewki, to mi tam powiedział, gdzie jakieś błędy są, ale to jest kwestia, to jest kwestia, żeby się nauczyć, no to trzeba chcieć, tak? Chce, trzeba chcieć, czerpać wiedzę. Teraz tą wiedzę można dostać zewsząd, no i trzeba dużo czasu, zaangażowania. Tak samo, żeby się napraw nauczyć. Ktoś mi się też kiedyś napisał, co trzeba zrobić, żeby zostać szewcem. Trzeba po prostu zacząć, tak? Zacząć, zacząć coś robić. Niestety, żeby robić to na dobrym poziomie, no to trzeba mieć zaplecze maszynowe, jakieś kombajny, prasy, maszyny do szycia, dużo, dużo, dużo rzeczy i w gruncie rzeczy yy, może być tak, że ktoś, ktoś był u jakiegoś szewca, który tam ma jakiś starszy zakład i zobaczył tam parę, yy, parę jakichś słabych maszyn, yy, to nie, to, to raczej trzeba odwiedzić jakieś zakłady takie yy, bardzo dobre i tam naprawdę te maszyny są świetne i te zaplecze jest, jest, jest dosyć, dosyć bogate jak, jak na usługi szewskie, więc no też trzeba troszeczkę przeinwestować. Słuchajcie, ja wam pokażę tutaj zelóweczki, które wczoraj, wczoraj robiłem. O, no i tu są te francuskie topy.
Tak to wygląda. Druga też. I to już jest podeszwa zabezpieczona na długo. I co tu jeszcze mam? Czy ja tylko to przyniosłem? Aha, no bo tak, no bo przynosiłem jeszcze tego z tą wstaweczką. <clears throat> To jest od jednej klientki. I tutaj, aha, jestem w trakcie, w trakcie czyszczenia tego klejenia. Tutaj już jest cała cholewka do podpodeszwy przyklejona, uformowana, więc tutaj już nic nie, nic nie będzie pulsowało. Tu jest ta podpodeszwa, jest taka mięciutka, więc troszeczkę też trzeba brać pod uwagę to, że ta podeszwa trochę się pracuje. No i teraz muszę to wszystko wyczyścić, czyli wyczyścić ze starego kleju. Tutaj tak samo. Słuchajcie, jest, jest piątek, <laughs> piąty dzień, piąty dzień pracy, a moje palce po prostu, ja ręce muszę codziennie moczyć w ciepłej wodzie, bo mam takie popękane od rozpuszczalników już i yy, pokaleczone, że nie wiem, nie wiem jak ja, jak ja to dalej źle, źle zacząłem po tym, po tej przerwie ten, yy, tą pracę. Słuchajcie, tu jeszcze na, muszę dzisiaj na poniedziałek do roboty. O, takie obcasy, trapery. Tutaj będą tanki z Dunlopa. Tutaj zameczek do wymiany kolejny. Tutaj stówka. Tutaj siedemdziesiąt pięć złotych chyba. Jakoś tak. Tutaj jakieś klejenie i zapiętki. Tutaj ponad dwieście złotych naprawa. Tutaj, o, stare, dobre sprandiki. Stare, dobre buty. Tutaj ta, te, te buty naprawdę mają bardzo dużo lat. Tutaj trzeba całe, całe zapiętki wymienić, wszystko to na nowo zrobić i no tu jest koszt dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale widzicie, to jest jak kiedyś robili te buty. To, to jest poezja. Yy, są to halówki. Są. Z czego to jest zrobione? To jest skóra? Kurczę. No rewelacja, no. Słuchajcie, kiedyś <clears throat> kiedyś to te buty to były naprawdę, kurczę, solidne. Nie, nie do zajechania. Nawet ten, zapiętka jest z ekoskóry i ta ekoskóra dopiero się po kilkunastu latach zaczęła, zaczęła drzeć. Podeszwa nadal elastyczna, nadal jest świetna. Więc no, podziw. Kiedyś to, kiedyś to była technologia, kiedyś to się robiło buty, kiedyś te materiały były fajne, mocne, nie? A teraz ten postęp technologiczny spowodował to, że wszystko się rozlatuje, że pianki pór się kruszą po pięciu latach. Tragedia. No nic, z takim przesłaniem Wam zostawiam Was na, na ten weekend. Słuchajcie, jest piątek, kolejny przegląd napraw będzie o w poniedziałek rano. Tak więc ja życzę Wam miłego weekendu. Do usłyszenia. Cześć!